Ahoj przygoda, jestem Steven, a to jest kanał Na gitarze po udarze. Porozmawiamy sobie dzisiaj o dziadach. Starych dziadach. A co? I starych dziaduniach w formie żeńskiej. Dlaczego by nie? Przecież sami tak myślicie. To ja się dla ciebie, dziadu, przeprowadziłem, zostawiłem mieszkanie, zostawiłem robotę, żeby przyjechać ci pomóc. Mieszkam z tobą, ogarniam cię, a ty się nawet nie chcesz ruszyć i w głowie masz ty stary dziadu jeden. I tak jest. Nie powiecie mi, że nie. Przeprowadzacie się do, do rodziny, żeby im pomóc. Jak najbardziej spoko. Ja to popieram, bo trzeba pomagać ludziom. Tylko kurde, no zostawiając swoje mieszkanie, przeprowadzacie się z całą rodziną do nich. Fajnie, jak to jest dom. Ale jak to jest mieszkanie, no to już cięższa sprawa. A on się nie chce ruszyć, bo on wyszedł ze szpitala rehabilitacyjnego bądź z innego, gdzie dostał udaru i już ura bura, szef podwóra. On już wszystko potrafi. Nieprawda. Rehabilitacja właśnie zaczyna się wtedy, gdy wracacie do domu. Bo to, co osiągnęli w szpitalu, czy osiągnęliście w szpitalu, można szybko utracić tym, że siądziecie z dupą przed telewizorem, pilot, tutaj, piwko i familiada, czy tam jakieś inne rzeczy. Jeszcze <laughs> jak jest familiada, to pół biedy, bo wtedy ty rozwiązujesz z nim to i na głowę to jakoś inaczej dziada działa, <laughs> przepraszam, i ten dziad rzeczywiście coś tam pracuje. Ale jeżeli robi tylko to, no to też lipa. Trzeba go jakoś zaktywować do tego. No jest ciężko, bo on nie widzi celowości w tym wszystkim. Spróbujcie go wysłać na zakupy. Dać mu listę. Niech pójdzie kupić jedną, dwie, dwie rzeczy. Wiadomo, jakieś kartofle, mleko, cokolwiek takiego. Nie wiem, niech pozamiata w pokoju, niech poodkurza, niech się troszeczkę porusza. Niech powyciera kurze. Niech pójdzie na spacer sobie. A jeżeli nie, to wyciągamy najcięższą broń, jaką mamy na dziadów. Wnukowie. Wysyłamy wnuczkę, wnuczka. Dziadku, pobawisz się ze mną na placu? Chodź mnie pobujaj na huśtawce. A nie, no chodź, no chodź. I to no chodź, no chodź, no chodź, no chodź spowoduje, że on w końcu ruszy tą dupę i pójdzie. Bo jak wszyscy wiemy, wnukowie są y, oczkiem w głowie od dziadów. Jakby nie patrzeć, nie ma takiego dziada, co by wnuki go nie ruszyły. Wszystko dla wnuków zrobi. Dla swoich dzieci już mało. Był, był prawdopodobnie gorszy dla swoich rodziców niż teraz dla, dla swoich wnuków, bo są jego ukochane wnuki.
I tak to działa. Więc wykorzystujcie te wnuki. Oczywiście nie mówcie im, słuchajcie, słuchaj młody, bo dziadek jest chory, trzeba mu pomóc, weź go tam, zatargaj. Nie, bo mu potem tutaj troszeczkę w głowie się może źle poukładać i się będzie przejmował za bardzo. On ma się bawić życiem, bo jest mały. Niech pogra w nim w grę jakąś. Niech puzzle poukłada. Może nie lubi puzli, ale niech porysuje z tą wnuczką. Niech poczyta mu książkę. I co z tego, że będzie ha, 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 ha. Ale będzie. I wnuczka będzie zadowolona, czy wnuk, bo dziadek czy babcia się nią zajęła. I dziadek też coś porobi przy okazji. To są najcięższy kaliber. Wnukowie, pamiętajcie. Zresztą jest taka fajna gra, którą przygotowałem. Nie jest to reklama żadna ani nic. Oczywiście będzie lustrzane odbicie. Dixit. Nie trzeba żadnych, nie trzeba żadnych tutaj mieć yy, zasady, wiadomo, swoje się tam układa w każdej grze. Ale to są karty bez liczby, bez cyferek. Trzeba tylko w głowie wymyślić jakieś hasło, rzucić, reszta ma zgadywać. I to jest od lat ośmiu, tutaj widzę, od trzech do dwunastu osób. Całą rodziną można grać. Co drugi dzień. Codziennie. A co? Niech dziad pracuje głową. Kupcie mu krzyżówkę. On nie lubi krzyżówek. I co z tego? Kupcie krzyżówkę Jolkę, czy tam jak one się nazywają. Rzućcie z długopisem, niech leży na stole. Może za tydzień, dwa się ruszy. A jak się nie ruszy, no to bierzemy tą krzyżówkę i rozwiązujemy przy nim. Tato, miasto w Stanach Zjednoczonych na cztery litery na I. Ohio. Dobra, pisz, może być. Pod siusiu trzeba go wziąć, bo inaczej to się nie ruszy. Także życzę powodzenia. A jeżeli dalej nie dajecie rady, bo nie widzi celowości, no to to już tylko psycholog chyba w tym momencie, ale to już nie moja brocha, bo nie będę się mądrzył o psychologicznych sprawach, bo ja nie jestem psychologiem. Także wtedy działajcie troszeczkę inaczej. Ale spróbujcie najpierw tak, jak wam mówiłem, bo naprawdę wnukowie to jest rzeczywiście petarda. Dziadki i dziady i dziadunie zrobią wszystko dla tych wnuków. Niech pójdzie się z nim pobujać, niech porysuje z nim, niech pośpiewają razem jakieś piosenki, a może karaoke macie w domu, a kto wie? Co z tego, że będzie mu się język plątał, ale będzie go ćwiczył, bo do logopedy sam nie pójdzie. Bo on już jest zdrowy. Niech z wnuczką pójdzie na spacer dookoła stawu czy na plac pobujać, tak jak mówiłem, na huśtawce. Chociaż tyle. Także trzymcie się, niekoniecznie balkonika.